Cześć wszystkim, ponowny materiał o systemie SprutCAM, wersja 15 i w tym materiale pokażę Wam, jak wykonać sobie taki detal bez użycia osi Y na tokarko-frezarce. Oczywiście, jeśli mamy dostępną oś Y, no to w ogóle nie ma najmniejszego problemu, ale tak jakby głównie interesuje nas ten kształt tutaj w koło. My go chcemy zrobić na tokarko-frezarce bez używania osi Y. No bo powiedzmy nie mamy tej osi, bądź też z jakiegoś tam powodu nie możemy czy nie chcemy jej wykorzystać. Model jest, ja już tutaj mam zrobione wstępne inne operacje i do tego pokazu wykorzystamy sobie operację zgrubnego stałego zeta. Tutaj jest tak jakby mój element, ten czerwony, żebyście zapamiętali. On mi ogranicza po prostu głębokość mojego frezowania, żebym nie musiał podawać dolnego poziomu. I tutaj mam moją przygotówkę, która już w taki sposób wygląda po tych kilku operacjach. I my chcemy się po prostu pozbyć tego materiału tutaj w koło naszego detalu. No i tak, jeśli chodzi o konfigurację samego zgrubnego stałego zeta, na tą chwilę tak jakby nie ma tutaj zależności, czy wy sobie weźmiecie równoległą, HPC, Adaptisha czy cokolwiek innego, to nie ma znaczenia. Za chwilkę Wam pokażę, o co chodzi. Puszczam sobie start, żeby mi wygenerował jakąkolwiek ścieżkę. Mamy tutaj ścieżkę w koło mojego detalu. Możemy tutaj włączyć przeźroczystość naszej przygotówki jakąś tam. To ograniczenie może wyłączę, żeby Was tutaj w ogóle nie myliło. I mamy naszą ścieżkę. Teraz tak, możemy sobie włączyć tutaj u góry narzędzie tak zwanego wykresu. Wykres osi, na którym już możemy sobie tutaj stwierdzić, że kolor zielony to jest nasz Y. No i już tutaj po tym, że jest odchyłka w górę i w dół, a tutaj mamy 0 na środku, już wiem, że ten Y się rusza. I teraz tak, oczywiście tutaj na wykresie możemy sobie sprawdzić, jaki jest minimum, jaki jest maksimum, poziom tego wychylenia, ale także możemy przepuścić tak zwaną symulację. No i ja na przykład tutaj dam powiedzmy 35, puszczam taką symulację, no i tutaj też tak jakby z poziomu obróbki mam wykonywaną symulację tych ruchów. Widzę, że ten Y się faktycznie tutaj rusza. No i teraz co zrobić, żeby pozbyć się ruchów w tym Y, a żeby obróbka była wykonana tak, jak jest teraz. No i tutaj możemy sobie przejść do zakładki, która się nazywa przekształcenia. W tej zakładce mamy coś takiego jak opcja przekształcenie obrotowe. Na tą chwilę jest to wyłączone, ale jeżeli sobie zmienicie na opcję biegunowe, to macie tutaj do wskazania tak. Po pierwsze oś obrotową. Naszą osią obrotową jest oś C, więc tutaj tak jakby nie mamy nic innego do wyboru.
Więc zostawiamy oś C, współrzędna promieniowa zostaje jako X, współrzędna osiowa zostaje jako Z. Interpolację CNC możemy sobie na przykład włączyć. Puszczam ponownie run. No i mam znowuż moją ścieżkę. Jak widzicie, ona wygląda identycznie. Oczywiście tutaj, tak jakby dla pokazu, że faktycznie jest to tokarko-frezarka, to możecie sobie zobaczyć. Włączę widoczność maszyny. No i teraz robimy ten sam zabieg, czyli włączam sobie wykres osi. No i teraz mamy już zupełnie co innego. I tutaj możecie zobaczyć, że znowuż zresztą pozostałe osie możemy wyłączyć, nawet będziemy mieli tylko obserwację Y, albo dobra, włączmy tego X, żeby cokolwiek jeszcze tutaj było widać, że faktycznie to się rusza. Puśćmy tutaj 35 jako symulacja i puśćmy start. I widzimy, że obróbka trwa, ale nasz Y się nie rusza, czyli wyłączyliśmy tak jakby tą oś Y, a efekt końcowy naszej obróbki uzyskujemy taki sam. I z takimi kształtami właśnie możemy sobie radzić w taki sposób, jeśli nie mamy możliwości skorzystania z osi Y, bądź też nie chcemy z niej skorzystać. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję, do usłyszenia. Zapraszam do pozostałych materiałów.